No jedziesz.
Jedziemy. Szczęść...
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Dzień dobry.
Cześć.
Słuchajcie, witamy w kolejnym odcinku, yy, który będzie punktem dwa tysiące dwieście osiemdziesiątym dziewiątym Katechizmu Kościoła Katolickiego.
Jeszcze raz, który będzie dwa tysiące dwieście... To wygląda jak moda na sukces.
Szczęść Boże!
Dzień dobry.
Cześć.
Witamy w kolejnym odcinku Trójcy Niekoniecznie Świętej. A dziś będzie mowa o dwa tysiące dwieście osiemdziesiątym dziewiątym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego. Chociaż nauka moralna wzywa do poszanowania życia fizycznego, nie czyni z niego wartości absolutnej. Sprzeciwia się ona mentalności neopogańskiej, która zmierza do szerzenia kultu ciała, do poświęcenia mu wszystkiego, do bałwochwalskiego stosunku do sprawności fizycznej i sukcesów sportowych. Z powodu selektywnego wyboru, jakiego dokonuje między silnymi a słabymi, mentalność ta może prowadzić do wypaczania stosunków międzyludzkich. Trudny odcinek czy prosty?
Wybaczania czy wypaczania?
Już ci mówię, wypaczania.
Wypaczania.
Wypaczania. No dobrze, tak w skrócie, czy Bóg lubi sport? No jest trudny temat. A był oznaczony, że lekki.
Czy Bóg lubi sport?
Czy Bóg lubi sport?
Pewnie tak.
Ale to słuchajcie, zadam wam takie jedno pytanie. Każdy z nas chciałby być uzdolniony fizycznie.
Ja nie.
To przejdziemy do Sławka. Sławku, każdy z nas pewnie chciałby być uzdolniony fizycznie, wysportowany.
No ja myślę, że jeżeli to jest to takie natu- normalne, nie, nie jest to jakieś takie chore podejście za wszelką cenę, żeby się komuś nie wiadomo jak podobać czy przypodobać, no to czemu nie? Chyba to, to wpływa ogólnie na samopoczucie nasze, nasze, naszej psychiki, na nasze zdrowie przede wszystkim. Także no ja myślę, że zachowanie takiego umiaru, o którym mówi pewnie też Księga Mądrości we wszystkim, to jest chyba taki, na, taka najlepsza recepta.
Ale czy nie obawiacie się tego, że to właśnie mówisz, że to jest takie, no chcemy coś zrobić, tak? Czy to poczuć się lepiej fizycznie, czy psychicznie?
No jasne.
Jest to ingerencja w czyn Pana Boga, że On nas stworzył. I...
No ale stworzył, stworzył nasze ciało, tak? Jak on naszą świątynię, żebyśmy też o nią dbali, tak?
Mhm. Tak jest.
Ja myślę, że Pan Bóg nie ma nic przeciwko temu, żebyśmy, nie wiem, biegali, e, ćwiczyli na siłowni, e, ale oczywiście to zacho- trzeba zachować w tym wszystkim zawsze umiar, nie? E, żeby sport też nie, nie stał się jakimś takim bożkiem, tak? E,
No właśnie, Macieju. Żeby sport nie stał się bożkiem.
Tak, Andrzeju? Księże Andrzeju?
Jak często chodzisz do kościoła, jak często biegasz? Jedziesz, synu.
Do kościoła chodzę raz w tygodniu.
A, a jak często biegasz?
Staram się co dwa dni.
Czy Kościół i Pan Bóg nie zeszły na drugi plan, bo bieganie jest ważniejsze?
Nie.
Dlaczego?
Dlatego, że zawsze, i to jest chyba najwspanialsze w moim podejściu do sportu, nie, mów, nie mówię o wszystkich, tylko w moim, że y, zawsze przed każdym wybieganiem czy wyjściem na jakąkolwiek aktywność fizyczną staram się przeżegnać i chociaż chwilę pomodlić. I nie ukrywam, że w trakcie całego biegania, czy spacerowania, czy jazdy na rowerze, nie, że cały czas się modlę, bo to nie, to nie jest prawda, ale na pewno o nim wspomnę, na pewno o nim pomyślę.
Boże, bym dobiegł.
No, <laughs> ale słuchaj, po części też to jest fajne, tak? Bo chciałem się zapytać, dlaczego, no dobra, dlaczego sportowcy przed startami się żegnają?
Ja to rozumiem, bo to jest fajne akurat podejście, ale ja pamiętam, jak ja jeszcze biegłem, to ja już tak mniej więcej w połowie teraz zrobiłem
No dobrze, może dlatego właśnie, żeby niektórych chronić, nie?
Boże, umrę.
Ale nie, no dlaczego na przykład sportowcy przed y, swoją aktywnością, przed startem modlą się lub żegnają? Dlaczego kadra reprezentacji polskiej y, dzień przed, tak było w piłce nożnej, miała mszę?
No ale nie wiesz, czy dalej tak jest. Znaczy, ja, ja się zgadzam z tym, co...
Nie wiem, czy dalej tak jest, wiem, że tak y, było.
Tym, co mhm. Ja się zgadzam z tym, co mówi Sławek, że e, jeżeli to ma umiar, to spoko, to nigdy nie będzie bożkiem. Natomiast nie ukrywam, że patrząc też na ciebie, sorry, ale patrząc na ciebie i to, co promujesz, to niebezpieczeństwo polega na tym, że ty będzie, że może to być dla kogoś bożek.
Mhm.
Jak patrzy na przykład na ciebie, nie? Że tutaj potrafisz, nie wiem, biegać i tak dalej, natomiast, że to jest najważniejsze w życiu.
Mhm. Ale wiesz co, zobacz też to, że to, co wiesz, jak powiedziałeś, to, co promuję, to, co chcę pokazywać innym, to nie to, żeby przebiec tyle i tyle kilometrów w takim i takim czasie, bo tego nie znajdziesz nigdzie, że tak robiłem. Nie, po, nie, nie, nie ma czegoś takiego, że musisz to robić. Możesz lub chcesz. Jeśli to sprawia tobie przyjemność, tobie to pomaga fizycznie, tym bardziej psychicznie, to możesz to robić. Bo każdy sport, jedni lubią biegać, jedni wolą jeździć na rowerze, a jedni będą grali w szachy.
No dobra, ale ten y, punkt katechizmu Kościoła katolickiego mówi, że bardzo często dla tych osób jest ważniejsze to, jak wyglądają, ile potrafią sobie osiągnąć, niż to, jacy są.
Mhm. Osiągnąć. Tak.
I dla mnie to jest, dlatego jak zapytałeś, czy chcę, powiedziałem, że nie, bo ja takiego sportu nie chcę.
No. Mhm. Mhm. No dobrze, ale yy, właśnie to jest to, żeby też yy, tą cienką, taką delikatną granicę między sportem a religią czy wiarą umieć odseparować, tak?
Mhm.
Bo co powiem mistrzom świata w pływaniu, w bieganiu, w, w jakichś innych sportach, że oni, oni teraz robią coś, bo chcą być bogami, chcą być bożkami?
No niektórzy tak.
Wszyscy?
Ale nie, nie, nie powiesz mi, że nie.
Nie, nie powiem, no właśnie.
Bardzo duża część sportowców chce po prostu być bogami dla swoich idoli.
Mhm.
No i nie powiesz mi, że nie.
Yy, tak, bogami w swoim sporcie, w swojej dziedzinie.
Nie, bogami dla swoich idoli. Czyli zobacz, jak, ile ja zrobiłem, żeby osiągnąć swój sukces.
Yy, ale bogami... Mhm.
I dla mnie to jest w tym momencie niedobre.
Wiesz co, tylko yy, tak, masz rację, to jest niedobre, ale yy, ja tutaj bym rozgraniczył słowo Bóg z dużej litery jako Bóg Ojciec, a ten, który jest mistrzem w tym, tak?
Znaczy ja myślę, że większe niebezpieczeństwo tutaj jest na wyższym takim etapie, nie na, na takim, w takim sporcie amatorskim, tylko właśnie takim już zawodowym, gdzie po prostu tutaj już wchodzą w grę i pieniądze, i sponsorzy, do, tak, dopingi i tutaj jest faktycznie takie ryzyko, że, że
Nie. Mhm. Amatorskim? Dopingi.
Jednak on nie rozumie.
mogą takie osoby traktować właśnie to, tą swoją, ten swój sport jako właśnie jako
Mhm.
Jako hobby, jako pasję, a nie jako, jako, jako hołdowanie
tak, to, to jest zdrowe, jako ho- tak,
Mhm.
swojemu ciału, nie?
tak.
Mhm. Ale wiesz, właśnie to jest, to jest najważniejsze, żeby umieć to rozgraniczyć. Tylko też zobaczcie to, że niektórzy sport obierają jako swój zawód.
Ale ja nie mam pretensji do tych, którzy tak robią.
Ale nie, Andrzej, poczekaj, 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 a chodzi mi, no.
Posłuchaj, nie Maciej, bo ty posłuchaj, posłuchaj, ale nie mówię o tych, którzy, dla których jest to zawód, bo to jest forma, gdzie oni dostają kasę i jak najbardziej.
Mhm.
Natomiast mnie bardziej przeszkadza, że my bardzo promujemy w sporcie takie kanony piękna, wyglądu, osiągów, które powinny być i dla mnie one są chore. To ci powiem wprost.
Mhm.
Dlatego, że one w pewnym momencie zastępują to, czym, kim my jesteśmy. Że nie, no doskonale widzisz, że na przykład, nie wiem, jeżeli nie przebiegniesz, nie wiem, pięciu kilometrów poniżej dwudziestu pięciu minut, to jesteś słaby. I takie są rzeczy. I tak ludzie, ludzie robią.
Tak?
I to jest dla mnie coś dziwnego. Powinniśmy się cieszyć za to, jacy jesteśmy, bo każdy z nas jest inny.
Znaczy, no i dlatego to jest to, że żeby rozgraniczyć sport, tylko jest ten sport zawodowy, gdzie ty musisz, żeby osiągnąć, żeby zarabiać, żeby dostawać pieniądze, jakiekolwiek kontrakty, żeby móc żyć, musisz wygrywać.
To mi nie przeszkadza. Mnie przeszkadza hołdowanie ciału.
Ale no,
To mi przeszkadza. Że na przykład, no nie wiem, ze Sławka byśmy tam dodali, tu ucięli, byśmy mieli po prostu jak byk sportsmena.
ale to wiesz, ale w tym momencie nie wiem czemu, ja myślę, że ty mówisz cały czas o jednej dyscyplinie sportu.
Nie, o każdej.
No nie.
No w każdej dyscyplinie sportu tak jest.
No nie, no ale przykładowo jeśli masz akrobatykę, to nie możesz być kulturystą, tak?
No dobra, no to w tym momencie robisz tak, żeby twoje ciało było smukłe. Popatrz na moje. Jest prawie kulą.
No tak.
No i o, o to chodzi, że jeżeli patrzymy za bardzo, to efekt tego będzie taki, że my będziemy bardziej hołdowali ciału, niż dziękowali Panu Bogu za to ciało, które dostaliśmy.
Mhm.
Ja myślę, że dobrym takim odniesieniem byłoby y, y, zawsze od, y, popatrzeć, y, czy przypomnieć sobie o, te, o osobach na przykład niepełnosprawnych, które są, y, które nie mają możliwości po prostu uprawiać w ogóle żadnego sportu. Y, I to na, myślę, że poprzez takie myślenie zejdziemy po prostu na ziemię i nie będziemy po prostu myśleli o jakichś takich, nie wiadomo, jakichś chorych osiągach i tak dalej, tylko by, będziemy się cieszyć po prostu radością z tego sportu, tak, który uprawiamy.
O właśnie, radością. Czyli ja mogę sobie kolejne osiągi przy ten, ale pod warunkiem, że mówię, dobra, takie jest moje ciało, tyle mogę i jestem z tego dumny, a nie, że ja nagle, nie wiem, będę się, ka- y, będę się katował, będę miał jakieś specjalne diety, które mnie wyniszczą po to, żeby sobie jeszcze wyżej poprzeczkę podnieść.
Ale wiesz, to jest tak naprawdę, jeśli mówisz o... No, okej, ja akurat biegam, biegam często, więc mogę ci powiedzieć tylko...
No dwa razy w tygodniu to jest trzy razy w tygodniu.
Nie, co dwa dni. Yy, ale chodzi o to, że osoba musi być na tyle mądra, że w momencie wprowadzając sobie jakiekolwiek treningi, chcąc być lepszym, musi wiedzieć, kiedy jest ta granica, tak?
Dwa i pół, trzy i pół raza.
A nie, że w tym momencie muszę być lepszym, to ja będę to po prostu do upadłego biegał szybko, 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 żeby po prostu być najszybszym. Jeśli mi to daje radość, frajdę i tak naprawdę te, przez to bieganie, yy, słuchajcie, yy, można się zbliżyć do Boga. Uwierzcie mi.
No to na pewno.
A to odpowiadając tobie, ale Sławku, odpowiadając tobie, to, to, to teraz yy, nie do końca spodobało mi się to, co ty powiedziałeś przed chwilą o osobach niepełnosprawnych. Ty jako osoba pełnosprawna, biegająca, mogąca jeździć na rowerze, mówimy o nich, że oni są niepełnosprawni.
Mhm.
Nie. Oni są częściej bardziej sprawni niż nam się to wydaje.
Ale nie, Sław...
Ale poczekaj, poczekaj, Andrzeju.
No ale podaj mi skończyć. Sławek powiedział wyraźnie o osobach, on zrobił, że trzeba zejść na ziemię, czyli żeby nie było hołdowania ciału, o to Sławkowi chodziło.
No. Tak. Ale, ale chodzi o, podał, podał przykład osób niepełnosprawnych.
Tak, o to mi chodziło.
Mi się bardzo podoba i mam akurat znajomych, którzy są na wózkach inwalidzkich i oni nie mówią, że oni jadą na półmaratonie.
Mhm.
Oni biegną.
Ale nie, Ma, Ma, Maciej, ty cały czas nie, nie chcesz zrozumieć Sławka myślenia.
E, a...
Sławek bardzo fajnie powiedział, yy, ty mówisz o czymś innym, a Sławek o czymś innym.
Mhm.
On mówi, że jeśli chcesz hołdować swojemu ciału, to spojrzyj na osoby niepełnosprawne.
Mhm.
I nagle się okaże, że musisz zejść na ziemię, bo oni, mimo że nie mogą robić tego, co ty, nie mogą pobijać osiągów, to w tym momencie oni są bardziej sprawni niż ty. W tym sensie, że oni potrafią dziękować za to ciało, które mają, mimo że ono nie jest idealne.
Dobrze, ale co... A... No jeszcze się nie zgodzę w takim razie. No nie do końca to, to zrozumiem. Bo macie...
Dobrze na niego patrzysz, dobrze.
Para, jest paraolimpiada, tak?
Nie o tym mówimy.
Ale poczekaj, chodzi o to, że tam jest paraolimpiada. Tam to też osoby niepełnosprawne Rywalizują, tak?
Maciej, posłuchaj mnie. Bo ty mówisz o jednym, my mówimy o drugim.
Mhm.
Mówimy wyraźnie, że jeżeli masz chore podejście do własnego ciała i próbujesz je zniszczyć, żeby mieć lepsze osiągi, tak jak Sławek mówi, spojrzyj na osobę niepełnosprawną i to cię ściągnie na ziemię.
Mhm.
Czyli dziękujesz za swoje ciało, mimo że ono nie jest idealne, ale jesteś w stanie spojrzeć na nie i powiedzieć, oni dziękują za swoje ciało, za to, że są.
Za to, że mogą przede wszystkim.
Tak. A ty mówisz o paraolimpiadach. My wiemy, że są paraolimpiady, my wiemy, że te osoby biegną, my wiemy, że one są sprawnie fizyczne, pewnie bardziej niż wielu z nas. Natomiast nam głównie chodzi o to, żebyśmy mieli zdrowe do tego podejście i zgadzam się ze Sławkiem, że nas bardzo często uczą osoby niepełnosprawne tego normalnego podejścia.
Ja myślę, że zbyt osobiście może akurat ty to odbierasz, bo akurat wiemy, że akurat uprawiasz tego typu sport.
Mhm.
Dla mnie akurat dwa razy w tygodniu uprawianie biegów to, to jest bardzo zdrowe, zdrowe podejście.
Co dwa dni, nie dwa razy w tygodniu.
U mnie w, znajomi w firmie, w tym szef, biegają również przynajmniej dwa, minimum dwa razy co dwa dni, niektórzy częściej.
A ty?
<laughs> Ja musiałem chyba liczyć w latach, <laughs> kiedy ostatnio.
Okej.
Także dla mnie to jest taki zdrowy, amatorski sposób podejścia do, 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 do sportu, więc ja nie widzę w tym nic, jakie, jakiegoś hołdowania ciału i tak dalej.
Mhm.
Bardziej tutaj myślę o innym, o, o właśnie o kulturystyce, o, o siłowni, która, które tutaj głównie promują ten kult ciała, dobrego, dobrej, dobrego wyglądu, sylwetki i tak dalej, żeby się podobać. No wiadomo, niektóre osoby są niedowartościowane i po prostu w ten sposób próbują też jakoś
Poprawić sobie ten
poprawić sobie swoje
Mhm.
humor nawet.
samopoczucie, tak. No ja myślę, że to, to też nie jest złe w jakiś sposób, tak? Bo, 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 bo niektórym akurat to też pomaga, tak? Jakiś być pewnym siebie, bardziej pewnym siebie, tak? Ale wiadomo, we wszystkim trzeba znać umiar, umiar i ja myślę, że każdy gdzieś tam ma, ma, ma ten dar, każdy otrzymał dar mądrości Ducha Świętego, więc my chrześcijanie, więc myślę, że, że każdy rozezna po swojemu, tak?
Mhm.
Właściwie.
To słuchajcie, temat wydawał się lekki, prosty, ale tak naprawdę prostym do końca nie jest.
No.
Czy według was Bóg lubi sport? Według nas? Andrzej? Jakby?
No nie wiem, ty puentujesz.
Znaczy, ja, ja, ja uważam, że tak, że Bóg lubi sport.
Jak najbardziej.
No mi tak wydaje, dlatego biegam. Do lodówki zawsze.
Super. Trzymajcie się, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.
Sławek, postukaj swój mikrofon.
Postukaj swój mikrofon.
Tak, jakbyś go włączył, to by działał.
Włączone? O, widzisz? <laughs> A jednak. <laughs>
Zabić to za mało.
E, czekaj, denerwować się to mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych.
Dlaczego ja że witamy w kolejnym odcinku?
Dlaczego, Jordanie, się zdenerwowałeś? Czyżby twoja... E...
Masz rację, tak jak powiedzieliście wcześniej, przejdę do czynu.